Witamy Was, kochani, w kolejnym odcinku Rozkminek Nowodworskich, przygotowanie do niedzielnej Eucharystii i zapraszamy do wspólnej refleksji, do wspólnego tego, co byśmy jutro powiedzieli pewnie na Ewangelii, do Ewangelii.
Do Ewangelii. Jutro pierwsza miesiąca, ale to nic. Jest bardzo mroźno. My weszliśmy na taką małą górkę przy kamieniach, bo Pan Jezus też wchodził na górę i tam przynosili do Niego chorych. I to jest taki ciekawy wątek, że to właśnie chorzy, cierpiący przychodzili do Pana Jezusa, a Pan Jezus do nich nie wychodził. I mi się wydaje, że to jest to, że my czasami tak narzekamy, że nas coś boli, że jest nam źle, ale to właśnie tak, ale to my mamy przyjść do Pana Jezusa i Panu Jezusowi o tym powiedzieć.
Że jest nam ciężko.
On czeka na to, aż my Mu powiemy, co nas boli, bo to ma być nasza inicjatywa, nasze przyjście do Pana Jezusa.
Choć tak naprawdę Pan Bóg wie, co się dzieje w naszym sercu, Pan Jezus też, ale właśnie zachęca nas w ten sposób, abyśmy taki trochę trud podjęli przyjścia do Niego, bo nam ciężko jest przyjść do Pana Jezusa, bo nam się wydaje, że to właśnie my zasłużyliśmy na to, żeby to Pan Jezus do nas przychodził.
Tak. Właśnie. No to niektórzy tak mają, nie? Że tak narzekają na wszystko wokoło, a to właśnie trzeba zrobić ten pierwszy krok i pójść do Pana Jezusa.
Ja bym jeszcze dodał na pewno to, że nie przez przypadek jesteśmy na tej górze, bo wiadomo, przynosili chorych, ale Pan Jezus też wszystko, co czynił, wychodził na modlitwę, na odosobnienie, czyli też słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, że wyszedł na górę, aby się modlić, nie? I myślę, że to jest też taka dobra zachęta dla nas, abyśmy też wychodzili do Pana Boga, to po pierwsze, a po drugie, abyśmy wychodzili na modlitwę indywidualnie, w samotności, nie w zabieganym świecie, może niekoniecznie na górę, ale na pewno do kaplicy adoracji.
No tak, ale samo przyjście, przecież na Eucharystię też przychodzimy, czyli przychodzimy do Pana Jezusa na Eucharystię. Czyli mamy już kolejne powiązanie z dzisiejszą Ewangelią, aby po prostu być na Eucharystii. Czyli my mamy przyjść do Pana Jezusa. I tak to czasami jest, że się ten trud podejmuje, bo czasami ciężko jest wyjść, bo ktoś mówi, a po co będziesz szedł, to pandemia i tak dalej.
Szczególnie w dzisiejszych czasach, kiedy tak były dyspense, były różnego rodzaju nowości poprzez msze święte w telewizji, w internecie, w radiu.
No
Jest na pewno łatwo nam powiedzieć, że mamy wszystko pod dostatkiem.
tak, ale ci, co przeżywają Eucharystię, sami mówią, to nie jest to samo.
Tak, dokładnie.
To co zobaczenie Pana Boga face to face.
W rozmowach można wywnioskować, że jednak przeżycie w internecie czy w telewizorze nie jest to samo, co w kościele, czy w innym miejscu, w którym odbywają się msze święte.
No bo już jest ten wysiłek, nie pójścia. Muszę wstać, muszę się ubrać, muszę wyjść, muszę poświęcić swój czas, żeby być nawet i czasami w tym zimnym kościele, ale żeby być i trwać przy Chrystusie.
Dokładnie. Dlatego takie chyba dwie rady to po pierwsze pójście do Jezusa Ale też pamiętać o tym, żebyśmy wszystkie nasze sprawy, które gdzieś mamy do omówienia w życiu, abyśmy też rozmawiali, rozważali, konsultowali z Panem Jezusem na modlitwie indywidualnej. No Pan Jezus poprzez przykład wyjścia na górę, gdzie się modlił, daje nam właśnie dowód na to, że mamy iść i mamy się modlić, rozmawiać z Bogiem, podejmując decyzje życiowe.
Tak jest.
Dobra, my uciekamy, bo jest naprawdę zimno, wieje na tej górze, choć to parę metrów, także zapraszamy na Eucharystię i pozdrawiamy z Panem Bogiem.
Pozdrawiamy serdecznie.
Wszystkiego dobrego.